Lecimy, kochani, póki jestem jeszcze w trybie, w trybie czytania, nakręcona na czytanie, to lecimy, słuchajcie. Ech, zrobimy coś takiego, słuchajcie. E, sprawy spadkowe, e, sprawy spadkowe, e, sprawy spadkowe, sprawy sądowe, dobrze? I tutaj na jeden, dwa, trzy i Państwo sobie wybierzecie gromadkę, dobrze? I zobaczymy tutaj sprawy spadkowe, sprawy sądowe. Lecimy. jeden, dwa, trzy. Tutaj znajoma mi podpowiedziała, bo mówi tak, nie będę, już nie chciała do mnie osobiście, więc tak mówi, to taki temat na, taki temat na. Dobra, lecimy, kochani. jeden, dwa, trzy. Sprawy spadkowe, sprawy sądowe. jeden, dwa, trzy. Wybieracie sobie jedyneczkę. Przyjdzie się jeszcze troszeczkę bronić, jest coś, słuchajcie, ukryte, ale na przestrzeni roku będzie jakiś ruch. Uwaga na zdradę. Na zdradę najbliższych, czyli zdrada w rodzinie, do domu daleko, jak to się mówi, ale powiem tak, jeżeli chodzi o was, jeżeli chodzi o was, to bym powiedziała, że jest to połowicznie. Połowicznie nie do końca dostaniecie to, na co liczycie, tak, bo tu się pokazuje, słuchajcie, tu są sprawy zakry-, zakryte, tu jest jakieś fałszerstwo, tu jest jakieś oszustwo, na to trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli podpiszecie coś teraz, to będziecie bardzo mocno tego żałowali. O tak bym powiedziała, moi drodzy, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Sprawy sądowe, sprawy spadkowe. Lecimy dwójeczkę. Też się boicie jakiejś straty, ale czy powinniście się jej bać? Myślę, że tutaj będzie. Proszę zachować równowagę, zawalczyć ze swoimi emocjami. Wiele będzie zależało od was, od, przepraszam, od was i waszego postępowania, bo tutaj się pokazuje, że tak jakby coś straci, do, tak jakby dwójka coś straciła i dopiero walczy po jakiejś stracie, tak? Czyli tak jakby lub liczy na coś, co już zostało stracone. Ja bym powiedziała, że zachowaj dwójko równowagę, nie mów za dużo, o tak bym powiedziała, nie mów za dużo, bo jest to z niekorzyścią dla ciebie, natomiast zawalcz ze sobą, ze emocjami i myślę, że więcej załatwisz, wiele będzie zależało od ciebie na przestrzeni roku, moja droga, bo tutaj się pokazuje nawet nie rok, bo pięciu tygo-, pięciu, pięć, siedem, pięć tygodni, siedem, siedem tygodni, siedem miesięcy, drodzy Państwo, ale sprawiedliwość będzie dla Was bardzo sprawiedliwa, czyli tak naprawdę ogólnie, jeżeli sądy czy spadki, to będzie to bardzo sprawiedliwe, bardzo sprawiedliwie dokonane, o tak bym powiedziała. Lecimy trójeczkę. A tutaj jest pozytywna odpowiedź na Wasze pytanie, natomiast jesteście strasznie w tym sa-, strasznie w tym samotni, bym powiedziała. Ale tak jak najbardziej tak, trójeczka jest bardzo pozytywną odpowiedzią. Wszystko pozytywnie się dla Was zakończy odnośnie spadków, odnośnie spraw sądowych. Tak przynajmniej pokazują, moi drodzy, karty, czego Wam serdecznie, kochani, życzę. Pozdrawiam serdecznie.